Siemaneczko, witam was serdecznie w kolejnej mojej części. dziewiętnastego kwietnia, poniedziałek, godzina piąta dwadzieścia siedem. Wyjechałem właśnie tu z bazy. Dzisiaj tak wcześnie, bo mam dwa miejsca zrzutki. W Kutnie mam zrzutkę, jak i również do piętnastej, szesnastej. Dobrze, że było dzisiaj zrzucić, bo do szesnastej zrzucają. Drugie miejsce Bielsk Podlaski, to jest pod białoruską granicą. Także dzisiaj, dzisiaj sporo krajóweczki, tak? Zobaczymy, czy się dzisiaj uda jeszcze to zrzucić, mam nadzieję. Tylko tak jadę wcześniej, żeby to zrzucić szybciej. W sensie, żeby dzisiaj w ogóle zrzucić to drugie miejsce. No i tam już pewnie zostanę, bo będę wyjechany godzinami. Także zobaczymy. Dzisiaj pogoda taka deszczowa się, się pojawiła. Także nic, pracujemy w nowym tygodniu. No ładnie dzisiaj słoneczko wstaje. Fajnie to wygląda ten wschód słońca dzisiaj. Pięknie. Także plan jest taki. Dzisiaj Kutno zrzucić, Bielsk Podlaski i pewnie tam już zostanę na firmie, na parkingu firmowym. Jutro załadunek, przylot tutaj gdzieś koło okolice Gniezna i wtedy jakaś Belgia.
Już mówię powolutku zakładamy po to, żeby ludzie nie umierali w nadmiarze.
Godzina ósma, słuchajcie, na razie jest dobrze. Nikogo nie ma na wjeździe, także może szybko pójdzie.
No jeżeli nadal mamy kilka
Czekam przed wjazdem na halę, zaraz będę wjeżdżał. No i elegancko, jestem już, już, jestem już w Łowiczu, rozładowałem Kutno. I lecę jeszcze w to drugie miejsce, Bielsk Podlaski, pod białoruską granicę. I nie wiem, czy tam już zostanę na placu Unik, czy, czy jeszcze gdzieś podlecę bliżej Warszawy. Dzisiaj zobaczymy. Także fajnie, szybko poszło, nikogo nie było. Pasy rozpiałem i kazali wjeżdżać, także fajnie, fajnie idzie. Zjechałem sobie na dwójce przed Warszawą na McDonalda. Na śniadanko na McMuffina z twarożkiem. Zarąbisty jest na śniadanko. Herbatka. Także smacznego.
Generalna Prokuratura.
Stolica, stolica!
Fakty kulturalne w R M F F M.
Pamiętamy teatry w siedemdziesiątą ósmą rocznicę wybuchu powstania w getcie warszawskim. Od tej akcji Katarzyna Sołkowska-Szuchta rozpoczyna Fakty Kulturalne R M F F M.
Dzień dobry, akcja jest ogólnopolska, musi być online.
Aha, no widzisz. No dobra, dobra, jak coś na Facebooku, bo i tak pewnie zaraz uciekniesz mi. Tam trzymaj się, powodzonka.
Z Kozyniakiem, widzicie, się zgadałem, kurczę, akurat do Wyszkowa dojeżdżałem i się przypomniało, że on tutaj przerzuca też na Lidlu. I teraz sto kilometrów takimi dróżkami. Czasami trzeba jechać sobie takimi drogami. Czasami lubię takimi drogami jechać. Odskocznie od, od autostrad. Bielsk Podlaski. To na miejscu jedę się zameldować. Godzina czternasta pięćdziesiąt pięć, rozładowany. Jadę teraz pod firmę na załadunek jutro, miejscowość Łapy. Dzwonię tam na firmę się zapytać, czy jest gdzie stać pod firmą. I gościu zapewnił mnie, że na ulicy jest pod zakładem dużo miejsca. Szeroko, także jedziemy tam. No i będziemy tam jutro stać, bo no nie załaduje mnie dzisiaj, dlatego też również, bo nie ma jeszcze awizacji na mnie. Dopiero jutro rano mu wpadnie, także mnie dzisiaj nawet już nie załaduje. Także tylko podlecę pięćdziesiąt cztery kilometry na załadunek i tam będę stał pod firmą do jutra rana. Także byłem się podpytać jutro, o której, co i jak. Od siódmej mogę przyjść się zameldować. Także zaczynam pauzę. Wtorek, godzina za piętnaście siódma. Szykuję się, żeby wstać i tam o tej siódmej podejść. Laptopa jeszcze nie zamknąłem, wczoraj włączyłem sobie do spania film, ale zasnąłem i się wyłączył laptop. Także zaraz, zaraz idę tam się zameldować. No dobra, byłem się tu z kolegą zameldować. Mam już wjeżdżać na wagę. Mam wjeżdżać już na wagę. Ładujemy węgiel. Dzisiaj się czuję, jakbym normalnie jeździł wywrotką po, po kurcze kopalniach węgla, nie?
Jak są rozwinięte Nigdy nie będą szukać strefy wpływów i nigdy nie wezmą udziału w
Wyjeżdżam tutaj powoli z Podlasia. Załadowałem. Dzisiaj podlecę pod Wrześnie. Tam zostanę nockę.
Czy świat uwierzy przewodniczącemu Xi?
Jutro zrzucę.
Ford umieścił go na pierwszym miejscu listy najbardziej wpływowych ludzi na świecie.
Podlecę na załadunek do Gniezna. W piątek zrzutka we Francji. I dojeżdżamy do stolicy. Warszawa.
Głos zabrali między innymi David Beckham i Eric Cantona. Legendy Manchester United, który znalazł się w gronie założycieli Superligi, twierdzą, że ten pomysł ignoruje to, jak na futbol patrzą kibice. Sport, który kochamy, jest w niebezpieczeństwie, napisał w internecie Beckham, który jest teraz właścicielem amerykańskiego klubu z Miami.
Powiem wam, kurde, fuks, fuksem przejechałem Warszawę, ponieważ za nami e, Łotysz Wolwem miał wystrzał i poleciał na ścianę, na mur w tym wiadukcie.
Na prawą stronę, a kierowca z lewej siedzi, to może mu się
I poleciał na murki tam i zaczął się palić, także kurde, już jest Warszawa cała zaparkowana, nie? Mieliśmy fuksa, kurczę, że, że żeśmy, kurde, przejechali.
Jeden pas w kierunku Pruszkowa jest zablokowany. Stoją obie nitki w jedną i w drugą stronę. W faktach teraz Grzegorz Kwolek. Grzegorz, tam zapaliła się ciężarówka. Co wiemy jeszcze w tej chwili?
W tej chwili nie ma informacji o osobach poszkodowanych. Trwa gaszenie płonącego pojazdu ciężarowego, który blokuje jeden z pasów w kierunku zachodnim. Samochód prawdopodobnie zapalił się po zderzeniu z osobówką. Na miejscu są już policjanci i strażacy. Trwa zabezpieczanie miejsca wypadku i wyznaczanie objazdów. Utrudnienia mogą potrwać nawet kilka godzin.
piętnaście minut temu przyjechałem, to musiałem wcofywać w rajkę, bo wszystko było tu pozostawione, a teraz zobaczcie, pusto. Ej, nic jeszcze, pół godziny dokręcę pauzy i lecę dalej. No nic, słuchajcie, ja już pauza tutaj pod yy, Wrześnią. Jutro mi zostało czterdzieści sześć kilometrów do zrzutki z Swarzędzu. I teraz cały dzień <clears throat> o tym wypadku gadają. Jakie wiadomości teraz na Polsacie. Także mówię, to był moment, kurczę, nie? To był moment. Jechał, nie wiem, dwa auta za mną chyba, albo trzy był i, i się tak, kurde, poskładał. Poronna toaleta zaliczona. Godzina szósta trzydzieści, środa. Ruszę zaraz tutaj z parkingu po pauzie.
Troszeczkę zabawy jest więcej z rana przy tym niż przy normalnej firance. Ale przynajmniej za to jest lepszy efekt taki jak się chce, tak? Oryginalnie. No. Gitara. No to zaczynamy nowy dzień. Dzisiaj plan jest taki: rozładować Swarzędz, załadować Gniezno i ulecieć jeszcze chociaż dzisiaj pod Magdeburg w Niemcy, żeby jutro dojechać do granicy belgijsko-francuskiej i wtedy w piątek dwie i pół godzinki do lotu będę miał na zrzutkę we Francji. No to rozładowałem. Fajny młody wózkowy był, pozdrawiam go serdecznie. Także lecę teraz do Gniezna na załadunek. Jeszcze przez bazę przelecę się dotankować. Zakupy jeszcze w Biedrze porobię.
W następną skręć w lewo.
To ja już potankowany. Wykąpałem się tutaj jeszcze na bazie. Papiery zdałem. I lecimy na Francję.
Mieć odporność zbiorową, czy jest szansa w najbliższych miesiącach? Posłuchajcie, jak oceniają to eksperci. W faktach także o jutrzejszej debacie w R M F F M czwórki kandydatów na prezydenta Rzeszowa. Powiemy też o Targach pracy w Łodzi i zbliżającej się gali oscarowej w Hollywood. Jest piętnasta.
No i Niemcy, Niemcy. Zobaczymy, gdzie pierwszy ształ zaliczymy. Krótka pauza. Taki skromny obiadek. Krokieciki z sałatką. Jestem już w Niemczech. A za Magdeburgiem autostrada zamknięta, ciężarówka tam się wyłożyła. Także ja i tak tutaj na Burga zaraz jeżdżam na swoją miejscówkę. Także przed Magdeburgiem zostaję, jutro sobie ruszę. Jutro szybciej ruszę, jutro sobie wcześniej ruszę, bo chcę jak najszybciej jutro dojechać na granicę belgijsko-francuską, francuską. Także jutro gdzieś tak koło piątej rano sobie ruszę. Przelecieć to wszystko z rana w miarę. No to stoję pauzę. Do piątej rano. Piątej sobie ruszę. Przelecieć tutaj tą dwójkę w miarę z rana. I o dobrej godzinie fajnie stanąć na granicy. Także idę zaraz spać. Siemano, piąta dwadzieścia sześć. Ruszam po pauzie. Nic nie nagrywam, nic nie nagrywam. Słuchajcie, ja jestem już w Belgii. Holandię przeleciałem raz dwa. Jestem w Belgii, zaraz Antwerpię przelecę i sto czterdzieści trzy kilometry zostało mi do granicy. Także powinienem na spokojnie na dziewięć godzin dojechać. Antwerpia!
I mamy koreczek przed tunelem Kennedy'ego w Antwerpii. Wszystkie pięć pasów stoi. No i dojeżdżam do granicy.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Chciałem stanąć kawałek bliżej tam na pompie Shell, ale nie było miejsca. O, o tej godzinie to proszę, jeszcze jest luz, luz.
Za dwieście metrów.
Jeszcze puściutko. Dziś warzywka na obiadek. Godzina szósta trzydzieści, ruszam tutaj z granicy. Stoję już tutaj ponad dwie godziny w miejscu. To się okazało, przyjechałem, cztery auta są przede mną, kurde nie. A więc tak, słuchajcie, po pięciu godzinach czekania rozładowali. Po drugiej stronie tutaj ulicy. Na tej samej firmie ładuję z powrotem do Polski. Godzina szesnasta zero dziewięć, wyjechałem dosłownie przed chwilą po załadunku. Także lecimy w stronę domu.
Za trzysta metrów zjedź na prawą stronę.
dwudziesta dwadzieścia, stanąłem tutaj na pompie Texaco, strona Eindhoven. Jakieś dwadzieścia kilometrów przed granicą z Holandią. Ostatnie dwa wolne miejsca, kurczę, wam fuksnęło mi się też w miarę. Także stoimy do rana, pauza dziewiątka. I jutro dalej do Polski. Siemano, siemano, sobota, dwudziestego czwartego kwietnia, godzina piąta trzydzieści, ruszyłem tutaj w, z pompy Texaco po dziewięciu godzinach pauzy i zobaczymy, czy mi się dzisiaj uda dojechać do Polski, kurczę. Jak mi się uda dojechać do Polski, to jutro dziś koło trzeciej, czwartej rano, czyli w niedzielę, będę w domu.
Także na styku powiem wam, ale to wszystko zależy, jak Niemcy pójdą. Mam siedemset pięćdziesiąt siedem kilometrów do pierwszego parkingu w Polsce. Także powiem wam na dychę, może by się udało, ale wszystko przede wszystkim zależy, jak to wszystkie te Niemcy przyjdą, pójdą dzisiaj. Taki krótszy weekend może być, bo ponieważ od czwartku ee, już mam wolne. Sobie już tam kilka tygodni wcześniej mówiłem o urlop, także od czwartku już bym zaczynał majówkę. Także już szef wczoraj poinformował mnie, że e, trzy dni, poniedziałek, wtorek, środa krajóweczka. W poniedziałek zrzucę swój towar w Gnieźnie, który wczoraj załadowałem we Francji. I wtorek, środa Warszawę będę ćwiczył, także krajóweczka troszeczkę w przyszłym tygodniu i od środy zjadę, w czwartek, piątek już majóweczka. Taka dłuższa majówka pięciodniowa. Także fajnie, fajnie. No zobaczymy, no uda mi się zjechać, to uda mi się jutro. Chociaż na dwadzieścia cztery godziny. A jak nie, no to ciul, no to raz na jakiś czas wypadnie ten weekend, tak? W tym roku jeszcze nie byłem na weekendzie. W zeszłym roku byłem ostatnio na weekendzie, w trasie byłem w październiku, ale też przez to, że chciałem być. Ponieważ tam też w tygodniu potrzebowałem wolne. Także troszeczkę tak wyszło, że też zostałem na weekend, żeby zjechać w tygodniu. Po weekendzie. Także czasami widzicie trzeba, no. Powiem wam, przed Eindhoven zamknęli autostradę, bo tam kurde robią wiadukt nowy. Cholera, jest objazd tutaj przez wiochy. Ja kurde tracę tylko czas, tracę kurde tylko czas, nie? Masakra. Słuchajcie, na razie idzie nieźle. cztery dwadzieścia dziewięć stanąłem tutaj przed Hanowerem, zostało mi trzysta dziewięćdziesiąt do, Pol-, do Polski. Także kurczę, może się uda, bo jeszcze mam, jeszcze mam pięć i pół godziny jazdy. Także kurczę, może jak dobrze pójdzie, to się uda.
Powiedz, które ma, może będzie krócej.
Jestem już na dwunastce. Zostało mi trzydzieści kilometrów do granicy, a trzydzieści pięć do pierwszego parkingu w Polsce. Także kurczę, nie chcę jeszcze zapeszać, jeszcze nie chcę zapeszać. No to udało się wjechać do kraju, udało się. No nic, słuchajcie, na dziesięć godzin niecałe, tu trzecia dwadzieścia pięć jest napisane, ale ruszałem piąta dwadzieścia pięć, to jest czas U T C napisany.
Się drukuje i wyświetlony jest. Mm, dlatego tutaj widzicie, z Belgii ruszałem. Polska piętnasta dwadzieścia dwa zakończenie. siedemset siedemdziesiąt jeden kilometrów zrobiłem. Także teraz szybka pauza na tutaj na, na za granicą na pierwszym dużym Orlenie. Dziewiątka. Po północy będę ruszał jakieś dwie, trzy godziny do bazy i, i chociaż niedziela w domku. W poniedziałek zrzutka w Gnieźnie. Wtorek, środa, krajóweczka. Także i od czwartków zacznę majówkę. Tak ładnie, słuchajcie, mi poszło, bo przecież wczoraj o tej porze to ja jeszcze we Francji byłem, ładowałem dopiero we Francji o tej godzinie. Ja już jestem w Polsce, robię sobie jaką, jakiś obiadek jeszcze. Zjem i idę lulu, żeby po tej północy ruszyć. I jadę do domu. Gdzieś koło trzeciej, czwartej rano będę w domu. Także ruszam tutaj z Orlenu. Za chwilę tu już tacho rozpoczęte. Także za jakieś dwie i pół godziny na bazie. Gdzieś koło czwartej myślę w domku, tak jak wam wspominałem wcześniej.
W oczach gwiazdy bledną i wnosi nas miasto dryfuje i dalej nam. Dzisiaj wiem na pewno i mija czas, tyle brakuje i dalej nam. W oczach gwiazdy bledną.
Wciąż nie rozumiem nic, nadal poznajemy.
Właśnie po kraju nocna jazda ma ten swój urok, że lecą w radiu piosenki, które za dnia nie usłyszysz.
Jak mamy rozbić szkła? Jak poznać prawdy kształt? Jak mamy nazwać świat? Jak znów zatrzymać? Kto wiarę naszą sprzedał? Odpowiem ci, że ja.
Niemal siedemdziesiąt jeden tysięcy ton.
No i na bazie chyba ostatni przyjeżdżałem, przyjechałem.
Polskie Towarzystwo Ginekologów i Położników mówi jednoznacznie, możemy szczepić kobiety w ciąży.
Chyba wszyscy już na bazie.
Takie oficjalne stanowisko towarzystwa pojawi się w poniedziałek, ale już teraz potwierdza je jego prezes, profesor Marian Ciąży jest makabrycznie ciężko.
No się nie dziwię, kurczę, no niedziela. Niedziela godzina trzecia w nocy, także już raczej wszyscy pozjeżdżali oprócz mnie.
Spowodować opóźnienia w zapisach na szczepienia, ale według rządu nie przesunie terminów
Chociaż dwie osobówki jeszcze, trzy osobówki jeszcze stoją z moją. Tutaj sobie nie staniemy.
Czyli odświeżonym programem społeczno-gospodarczym PiSu
Staniemy sobie chyba z przodu,
w Sejmie, dowiaduje się Polska Agencja Prasowa.
bo z tyłu nie ma miejsca.
Jarosławem Kaczyńskim i Mateuszem Morawieckim kolejne spotkania zaplanowano na przyszły tydzień. Jego warunki to wprowadzenie do Nowego Ładu aneksu zakładającego między innymi
No, to czas do domku. Zimno w samochodzie. No, powiem wam, że i tak dobrze wyszło to wszystko, bo <clears throat> najbardziej prawdopodobne to było jeszcze w piątek, że zostanę na weekend w trasie, ale że tam trochę się pozmieniały plany i załadowałem szybko tutaj do Gniezna, to udało się tak prawie rzutem beret, rzut beretem przyjechać do domu, na się do domu, no na bazę. Do domu właśnie jadę. Będę ruszał za chwilę. A najlepsze jest to, że narzeczona nie wie nic, że przyjadę do domu. Ona, ona wie, że przyjadę w środę. Także będzie niespodzianka. No, to jadę do narzeczonej i do córeczki.